Cześć, chciałbym zaprezentować palnik własnej produkcji. Palnik wykonany praktycznie całkowicie z stali nierdzewnej. Ten palnik pracuje teraz już drugi sezon, bezawaryjnie. Tutaj jest też własnoręcznie wykonany podajnik. Tutaj ten element to jest, tu jest silnik z wkrętarki razem z przekładnią. Tutaj jest przekładnia z rozrusznika z, przefrezowana. Tu jest dotoczona po prostu taka, a taki adapter. No i tutaj jest y, śruba taka pociągowa, to jest do paszy, coś takiego. Y, skrzynia tam z O S B na pelet. A piec to jest stary Viessmann. To był piec, to był y, piec na pale, y, na olej opałowy. To już za bardzo nie widać, ile miał kilowatów, ale ogólnie jest kilowaty. trzydzieści pięć kilowatów od dwudziestu, od dwudziestu do trzydziestu pięciu kilowatów. Palnik pracuje na dziesięciu kilowatach. Mógłby pracować na piętnastu, ale po prostu za duża jest temperatura spalin, więc nie ma sensu, no to ciepło w komin. To jest tak, silnik, motoreduktor. Tutaj jest do przesuwania peletu do paleniska. Tutaj jest przepustnica z diesla, to jest klapa gasząca. I tym mogę do, dozować sobie przepływ powietrza, bo wiadomo, modulacja wentylatorem nie jest taka doskonała. Lepiej jest jednak ustawić sobie to dokładnie. Tu ogólnie miał być taki system, że silnik krokowy miał ustawiać to w pewnej pozycji, a po zgaszeniu palnika po jakimś tam czasie miało się zamykać po to, żeby nie było przewietrzenia komory. No ale to i tak są tak małe straty, więc tego nawet nie, nie, nie stosowałem. Więc jest tak jak jest, jest ustawione. Czy teraz to zregulowałem, ale później po prostu jak to odpalę, to już tak zostawiam i, i do tego w ogóle nie, nie zaglądam. Wentylator to jest, wcześniej był samoróbka, był wentylator, na samym początku wentylator z pieca na olej opałowy, tylko ta obudowa była cała wyspawana z nierdzewki, ale on miał większe zużycie prądu yy, i też za mocny był, po prostu był za mocny, więc zastosowałem taki, to jest nowy wentylator do kotłów gazowych. Yy, Tutaj jest yy, czujka, to jest fotokomórka, yy, ona właśnie ma tam wgląd do paleniska, no i tutaj ten, ta miedziana rurka to jest yy, dodatkowo na czyszczenie komory spalania. Ja tutaj sobie po prostu podpinam tam co dwa trzy miesiące kompresor, jak jest wyłączony kocioł i przedmuchuję, więc jakby całe ruszta od spodu są przedmuchane.
Ta pierwsza część to jest palnik, druga to jest taka dostawiona, po to, żeby ogień yy, nie uciekał mi od razu do komina, tylko jednak opierał się tam o koniec pieca. Tutaj dodatkowo są takie blachy wsunięte. To jest yy, blacha trapezowa, po to, żeby też tych, tych, te przepływy były troszeczkę zdławione. Yy, Także piec pracuje. O, tu jest jeszcze sterownik. Teraz pracuję na takim sterowniku. Na samym początku pracowało na innym sterowniku, ale nie współpracowało, praktycznie w ogóle nie współpracowało, były duże problemy. Więc kupiłem taki, z tym nie ma najmniejszego problemu. Bardzo fajny sterownik, polecam. Yy, mniej więcej zużycie peletu to jest, dom ma dwieście czterdzieści metrów kwadratowych, yy, ocieplony jest dziesiątką z styropianem, posadzka jest ocieplona piątką, same grzejniki yy, i na cały rok plus na ciepłą wodę yy, zużywa trzy i pół tony peletu. Już kocioł pracuje, pięćdziesiąt dwa, zadane sześćdziesiąt, dziesięć kilowatów. Tak wygląda płomień. No to jest pierwszy, to jest właśnie palnik, drugie to jest taka dostawka. Ona jest tak tylko położona, żeby opierał się ogień właśnie o, o piec. No i tak pracuje, no. Wehikuł. Tutaj jest jeszcze, nie widać, ale yy, do tego silnika na początku miałem problemy z tym silnikiem, bo jednak za wysokie są obroty yy, i ciężko było wysterować troszeczkę. Raz dymił palnik, czy no raz dymił, raz yy, za mało było, yy, więc dałem yy, poprzez zasilacz od yy, PlayStation dwa. I on jest właśnie tak, że on się włącza, wyłącza, włącza, wyłącza. Yy, I tutaj nawet będzie słychać. Tylko tak cyklicznie pracuje. No i przez to, że tak cyklicznie pracuje, palnik pracuje poprawnie. A tak wygląda praca. sto dwadzieścia siedem stopni to jest temperatura spalin. Tutaj jest czujka, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, znaczy, że jest płomień. No i tu widać.